Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam raz jeszcze, moi drodzy, właśnie, żeby skompletować końcówkę ostatniego nagrania, bo tam nie zapomniałem, gdzie jest ten fragment, o który mi chodzi, to go znalazłem, to jest Efezjan cztery trzynaście. Tutaj od jedenastu mówię o ustanowieniu apostołów, ewangel- pasterzy, nauczycieli. trzynaście. Aż dojdziemy, zobaczmy, mamy dochodzić wszyscy razem do jedności wiary, dalej, i pełnego poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego. Na czym polega nasza doskonałość? Do miary wielkości według pełni Chrystusa. Aż dojdziemy wszyscy razem do miary wielkości według pełni Chrystusa. Mamy dochodzić do miary wielkości według Chrystusa, nie do według nas, nie według sąsiada, nie według nikogo innego. Według Chrystusa, według pełni Chrystusa. O, to jest nasza miara. I mamy do tej miary dochodzić. Skoro w Chrystusie jest nasza sprawiedliwość, w Chrystusie stajemy się sprawiedliwością Bożą, to dochodzenie do miary wielkości, panie Fabianie, jest wzrostem w usprawiedliwieniu, jest wzrostem w naszej sprawiedliwości. Kościół myśli głębiej rzymskokatolicki, Kościół myśli w pełni horyzontów, bo ma Ducha Świętego. Wy nie macie Ducha Świętego, wy nie umiecie głębiej myśleć, nie umiecie pełniej spojrzeć na Słowo Boże, bo macie tylko dwa werseciki i za, zaślepione oczy. Nie podskakujcie do głębi mądrości rzymskiego katolicyzmu, która jest głębią Chrystusową. I tutaj macie. Tylko trzeba inaczej czytać Słowo Boże z perspektywy Ducha Świętego, a nie własnego zaślepionego rozumku, wyciągając trzy werseciki. Zresztą jak kiedyś żeśmy słuchali pastora, już nie pamiętam, który to był, nie? To on sam cytował słowa Lutra przed komisją, nie? Że na podstawie tych kilku wersetów, o, co tam musiał się wyrzec z wiary katolickiej, coś takiego, nie? Na podstawie kilku wersetów. Sam Luter to mówi. Na podstawie kilku fragmentów. I wy jak takie ślepe postlutrza na podstawie kilku fragmentów się wypieracie tego, co jest święte, boskie i niezmienne i zbawcze, odwieczne prawdy, która jest w Kościele. Tak więc mamy Dochodzić do tej pełni, do miary Chrystusa, wzrastać w Chrystusie, w którym jesteśmy, stajemy się sprawiedliwością Bożą. To jest nauka Chrystusowa, to jest nauka apostolska, to jest nauka rzymskokatolicka i jedynie prawdziwa. A więc kto jest sprawiedliwy? Kto postępuje sprawiedliwie. Co robi uspra- sprawiedli- usprawiedliwiony sprawiedliwy? Z- zdąża do sprawiedliwości. No chyba że święty Paweł wygłosił Tymoteuszowi złą Ewangelię, jak żeśmy czytali w ostatnim nagraniu. dwa dwadzieścia dwa, drugi Tymoteusza. Sekciarze kochani, panie Fabianie, jak już raz otrzymałem nieodwracalnie usprawiedliwienie tylko przez wiarę i ufność, to do czego mam zdążać? Do czego mam zdążyć do sprawiedliwości? Jeżeli usprawiedliwienie jest i sprawiedliwe jest tylko dlatego, że ktoś wierzy i ufa, to dlaczego święty Jan pisze, że sprawiedliwym jest ten, kto postępuje sprawiedliwie, a nie pisze, że sprawiedliwy jest ten, kto tylko wierzy i ufa? Ktoś fiksuje, panie Fabianie, i wygląda na to, że to jest pan. Pozdrawiam.